Drodzy mieszkańcy Białogardu, już osiemnastego listopada wchodzi w życie mój projekt darmowej komunikacji dla dzieci. Z darmowej komunikacji skorzystają uczniowie szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych w Białogardzie. Dokumentem uprawniającym do darmowych przejazdów będzie legitymacja szkolna. Dodatkowo z darmowych przejazdów skorzystają dzieci młodsze, nieobjęte jeszcze obowiązkiem szkolnym oraz mieszkańcy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Bardzo cieszę się, że projekt mój Dzieciaki bez biletów wchodzi w życie właśnie osiemnastego listopada. Jestem przekonana, że w sposób istotny ułatwi Państwu funkcjonowanie w naszym mieście.